Szanowni Państwo, tak sobie rozmawiamy na temat programu wyborczego Konfederacji i dochodzimy do kwestii zdrowia, ochrony życia i pytanie, czy państwo ma rzeczywiście zajmować się naszym zdrowiem, czy to przypadkiem nie my powinniśmy dbać sami o nasze zdrowie. Ale jest rzeczą oczywistą, że państwo ma chronić życie ludzkie i to od poczęcia, tak? To jest kwestia elementarnej sprawiedliwości i prawa naturalnego i my jako Konfederacja opowiadamy się za zupełną ochroną życia, również kwestii aborcji. Jest to ważny punkt, tutaj nie ma możliwości na kompromis, to jest kwestia sprawiedliwości. Zresztą wiele konstytucjonalistów mówi, że kwestia aborcji eugenicznej w Polsce jest sprzeczna z konstytucją, więc my uważamy, że tutaj nie ma miejsca na kompromis. Gdy godzimy się na kompromis w takiej kwestii, równie dobrze możemy się godzić na kompromisy w kwestiach kradzieży, w kwestiach zabijania osób starszych i niedołężnych. I przykład historyczny pokazuje, że zawsze następuje tutaj degeneracja. Jeżeli godzimy się na tego typu kompromisy w kwestii sprawiedliwości, tak naprawdę rujnujemy porządek moralny. Można robić kompromisy gospodarcze czy, czy innego rodzaju, ale nie kompromisy moralne w kwestiach sprawiedliwości. I tutaj nie ma dyskusji, nie ma miejsca na kompromis, ale także kwestia zdrowia, tak, państwo może się zajmować kwestią zdrowia, a nawet chronić zdrowie, jeżeli jest ono zagrożone. Niekoniecznie państwo musi być naszym lekarzem i nie o to chodzi, zaraz przejdziemy do kwestii zusu, ale państwo jak najbardziej powinno nas chronić przed tym, że ktoś tutaj sobie robi z naszej ojczyzny śmietnik i sprowadza wielkie ilości śmieci z zagranicy, czy też dopuszcza się za zatruwania naszego środowiska, w którym żyjemy i nikt za to nie ponosi konsekwencji. Bo to jest główna bolączka Polski, że na przestrzeni trzydziestu ostatnich lat różne się wydarzają tutaj jakieś niespodzianki, tak? I nikt za to nigdy nie ponosi odpowiedzialności, nie ma urzędników, którzy są za to odpowiedzialni, mimo że jakaś katastrofa się wydarzyła. A co do kwestii samego zdrowia naszego tak medycznie pojmowanego, to jest kwestia tutaj zusu. I tu jest duży problem, bo to nie jest główną, pierwszą rolą państwa, żeby zadbać o zdrowie. Państwo powinno się skupić na kwestii sprawiedliwości. Natomiast ten system opieki zdrowotnej, on już istnieje. Wiadomo, że jest nieskuteczny i że wymaga reformy. I my tą reformę zrobimy w sposób bezpieczny. Wystarczy, żeby zobaczyć tą dysfunkcję, patologię tego systemu. Bliski nasz sąsiad, Czechy, składka ZUS miesięczna wynosi około siedemset, siedemset pięćdziesiąt, osiemset złotych, czyli połowa z tego, co mamy w Polsce. Nie ma bynajmniej większych kolejek do lekarza, a system jest dwa razy tańszy. Dlaczego u nas ta opieka zdrowotna kosztuje dwa razy więcej? Bo źle zarządzana, bo źle zorganizowana.
Należy skopiować modele, które są sprawdzone za granicą. Piękny model singapurski, gdzie jest model mieszany opieki zarówno państwowej, jak i prywatnej, które się bilansują, wzajemnie dopingują i też czuwają nad tym, żeby ta opieka była tania. Możemy skopiować system singapurski. Ale zacznijmy od tego, że zniesiemy obowiązek jako taki z zusu państwowego. Tak? To jest kradzież w biały dzień, te stawki, które są obecnie stosowane. Młodzi ludzie zamiast rozwijać się, nie mogą zainwestować w siebie, dlatego że y, duża część ich wynagrodzenia idzie na opłaty, które są im niepotrzebne, tudzież nie chcą po prostu tych opłat, a jednak są do niego, są zmuszeni je płacić. A po drugie, y, dlaczego ma być monopol państwa na kwestię zdrowia? Dlaczego nie dać y, możliwości prywatnym firmom, które mogą także zadbać o to zdrowie nasze? Przecież wiele działa prywatnych podmiotów medycznych w Polsce i też są ubezpieczenia, które to refundują, więc dlaczego państwo ma mieć monopol na kwestię zdrowia? Arystoteles już zaznaczył, że gdyby państwo, głównym celem państwa było dbanie o zdrowie obywateli, to powinien rządzić lekarz. Ale głównym celem jest zupełnie coś innego. Więc my tutaj przywracamy prawo naturalne, odnawiając polskie instytucje i owszem, kwestie zdrowia są dla nas istotne, przede wszystkim ochrona życia, ochrona zdrowia po to, ażeby nikt temu zdrowiu nie szkodził, ale z drugiej strony, od strony leczenia nie będzie tak, że my będziemy zmuszali Polaków do jakiegoś systemu, który jest nieudolny, który jest kosztowny yy, i, i który tak naprawdę nie służy, nie sprawdza się w praktyce. Wiadomo, jeżeli ktoś ma nagły wypadek, zabierze go karetka na intensywną terapię, natomiast jeżeli ktoś chce iść do specjalisty, to raczej pójdzie yy, prywatnie, bo czy ma czas czekać pół roku, rok, dwa lata na termin? Nie ma, więc ten system jest nieudolny i jest nieudolny dlatego, że jest zarządzany przez państwo, podczas gdy powinna być tutaj konkurencyjność i, i mniej urzędników, więcej lekarzy. trzynastego października zagłosuj na Konfederację, poprzyj nas w wyborach. My chcemy odnowić państwo w oparciu o prawo naturalne, w oparciu o zdrowy rozsądek i w oparciu o sprawdzone modele, które istnieją. Skoro w Czechach jest to możliwe, skoro jest to możliwe w Singapurze, nie jesteśmy gorszym narodem, jesteśmy narodem pełnym inwencji. Tutaj też to jest możliwe, tylko potrzeba nowego ducha i ludzi, którzy są gotowi po prostu to wprowadzić w życie. Dziękuję za Twój głos.